Nazywam się Ireneusz Stobiecki. Zajmuję się profesjonalnie uzdrawianiem kwantowym i bioenergoterapią. Moja metoda uzdrawiania jest niezwykła. Ma ogromne zastosowanie w leczeniu nieznanych w nauce chorób. Chorób zagrażających życiu. Zobacz, jak pomogłem kobiecie, która zachorowała na nieznaną w medycynie chorobę. A sytuacja była już dramatyczna. Była ona w ciężkich bólach, traciła siły z dnia na dzień. Można powiedzieć, że powoli umierała. A lekarze bezradnie rozkładali ręce. Nie byli w stanie nic zrobić. Pomogłem tej kobiecie. Wbrew nauce, wbrew medycynie. Bez dotyku. Energią. Po każdej sesji nabierała sił i czuła się lepiej, a po kilku sesjach uzdrawiania kwantowego całkowicie powróciła do zdrowia. Lekarze nie mogli pomóc, bo nie znali przyczyny choroby, a ja znalazłem przyczynę. Nieznane w medycynie choroby zagrażające życiu podatne są na działanie promieniowania mojego pola kwantowego. Dzięki umiejętnościom odczuwania energii w dłoniach i umiejętnościom przekazywania naturalnej energii bez dotyku w miejsca dotknięte chorobą, nastąpiła natychmiastowa aktywacja samoregulacji organizmu. Drodzy Państwo, nauka często stoi w obliczu chorób, które wydają się być poza zasięgiem wszelkich metod leczenia. Jednak dzięki uzdrawianiu kwantowemu, jaki ja reprezentuję, istnieje możliwość pomocy nawet tam, gdzie nauka jest bezradna. A ten przypadek uzdrowionej przeze mnie kobiety z nieznanej w medycynie choroby zagrażającej życiu jest jednym z tych niezwykłych, które wydają się przekraczać granice fizyki i medycyny. Skazana na powolne konanie kobieta została uzdrowiona. Kiedy organizm z powodu choroby zostanie trwale uszkodzony, jego odnowa może być już niemożliwa. A uzdrawianie kwantowe właśnie daje tę możliwość. Moja metoda uzdrawiania sprawia, że organizm odzyskuje zdolność do samoregeneracji na wielką skalę, a nawet na ogromną skalę.
Energia, proszę Państwa, to ogromna moc. Energia, którą ja uzdrawiam dziś, to przyszłość. To przyszłość nauki, to przyszłość medycyny, to przyszłość ludzkości. Dziękuję, że byliście ze mną i zapraszam do kolejnych odcinków.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani Anna od roku ciężko chorowała, traciła siły. Lekarze nie mogli znaleźć przyczyny choroby ani pomóc w cierpieniu. Straciła już wszelkie nadzieje, że kiedykolwiek powróci do zdrowia. I stał się cud.
Powiem szczerze, nie myślałam, że taki człowiek jest na świecie. Jest on dla mnie wszystkim, bo naprawdę w takiej sytuacji, jak ja byłam, to i chodziłam do tylu lekarzów, nikt mi nie mógł pomóc. A tu pan Ireneusz Stobiecki właśnie wszystko dla mnie zrobił.